Kto lubi wakacje? No właśnie. A właśnie, słuchajcie, wszyscy lubimy wakacje, więc my wam życzymy bezpiecznych wakacji. Wracajcie do nas we wrześniu na Smyki. Bardzo dziękujemy, podziękujmy oklaskami dla całego zespołu, który dzisiaj dla was przedwakacyjnie ostatni raz wystąpi.
Dzisiaj to jest w ogóle, zobaczcie, ile ptaszków będzie na scenie. Ciekawe, jak będą śpiewać. Zaczynamy piosenką, ok? Tilu, tilu, tilula, Słowik wszystkie nuty zna. Hej, Słowiku, naucz nas śpiewać tak, jak szumi las. I teraz tak jak echo w lesie. Tilu, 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 tilula, tilula, tilu, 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 lilu, lilu, la. No powiem wam, jesteście super zdolni. Czy pani słyszała, pani Krysiu, całą piosenkę? I to jeszcze jak czysto zaśpiewałyście. Przepięknie. No to teraz tak, ponieważ jest, jak widzicie, scena dzisiaj trochę inna niż zwykle. I przy tych pulpitach za chwilę zasiądą muzycy, ale to nie są tacy zwykli muzycy, są absolutnie niezwykli. Chcecie ich poznać? No to najpierw nie będę mówić, kto to jest, tylko zaprosimy ich na scenę wielkimi brawami. Musicie długo bić brawo, bo ich jest dużo. Słuchajcie, to jest orkiestra, orkiestra Społecznej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego na Bielanach. Pewnie wiecie, że macie tu szkołę muzyczną? I to jeszcze jaką wspaniałą. Co więcej, wy też możecie do niej chodzić, bo tam są takie zajęcia dla małych nutek. Potem sobie zajrzyjcie i sprawdźcie, może będziecie mieć ochotę. A tu jest taka duża nutka. Zobaczcie.
Dzień dobry, jestem Nutka.
<laughs> Nutek. Pan Nutek? <laughs> Pan Nutek ma na imię pan Krzysztof, jest dyrektorem tej szkoły i jest też dyrygentem tej orkiestry. Gdzie jest jeszcze jedna starsza nutka? Tu jest. A wy ją znacie? No pewnie, to jest nasza pani Marzena, która dzisiaj gościnnie wystąpi z orkiestrą. No to trzymamy kciuki.
Wielkie brawa! Panie Krzysztofie, czy pan mógłby nam pokazać jakiś ruch dyrygenta, a my go powtórzymy?
Ja naliczam takt, żeby wszyscy wiedzieli, kiedy zacząć, bo najważniejsze jest, żeby orkiestra zaczęła razem, prawda? To uwaga jest raz. No i znakomicie.
Fajnie jest na smykach? No to fajnie jest na smykach? Musicie częściej do nas wpadać, trochę was rozruszamy, bo naprawdę dużo uśmiechu na twarzy wam życzymy, również wam. Więc teraz czas na oddech, a po wakacjach serdecznie was zapraszamy. Jesteśmy tu co miesiąc, a teraz wielki finał. Tilu, tilu, tilulaj, tilulaj, tilu, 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 lilu, lilu, laj. Trzymamy, trzymamy ten dźwięk, a trzymamy go. Ciach.